Oni się tam biją.
Do nas.
Chłopie, ja nie wiem, jak ty mnie kurwa trafiasz!
Wow.
Jebane Magento, co to jest?
Znaczy...
Wow, wow.
Ty lecisz.
Odczepiło, odczepiło się, chuj.
Magneto, nie wiem kurwa, co to kurwa jest?
Zaliczyło?
Do chuja pana!
No mam 479.
Elegancko.
No 750, okej.
Co się dzieje?
Ej.
Czemu ty się poruszasz bez animacji?
Stój.
Się ślizgałeś po prostu.
No czemu się odczepia? Wow, beze mnie spojrzeli.
Ty idzie. A, myślałem, że to jest lagi.
Kurwa, Magento mnie zabija, ja pierdolę, no!
To jest pik.
Rękawice i Magento!
<laughs> Magento.